Jego przydomek ringowy, ale testosteron. No na razie zaczął spokojnie, nie rzucił się na swojego rywala. Jest od niego cięższy, ale Serbicz jest troszkę wyższy. Na razie daleko od swego rywala Marcin Najman. Wszystkie te ciosy lewą ręką spokojnie Serbicz przyjmuje na gardę. Jest bardziej mobilny, jest lżejszy. Przed chwilą pierwsza szansa, pierwsza próba ataku przez Serbicza, ale żaden z jego ciosów nie doszedł do celu. Opuścił lewą rękę Najman, czuje się bardzo pewnie. Trafił teraz prawym, przez tą lewą rękę przedarł się pięściarz z Bośni i Hercegowiny. Z całą pewnością jako amator nie boksował w kategorii ciężkiej, a w kategorii półciężkiej. No, musi skrócić dystans. Marcin Najman troszkę nie czuje tego dystansu. Jego ciosy ledwo sięgają gardy Serbicza. Na razie żaden z nich nie trafił czysto. Kolejna próba Najmana, ale to też cios na gardę. Bezpiecznie dla siebie Serbicz z dala od Najmana. No widać, że ten styl taki bardzo eksplozyjny, jaki prezentował na początku swoich występów na ringu Marcin Najman, a to już chyba przeszłość, a może czeka na drugą czy trzecią rundę. Na razie bardzo spokojnie ten pojedynek. Za aktywność runda dla Marcina Najmana. Ciosów czystych tutaj za wiele nie było.
Najman nie siada, chce pokazać, że jest dobrze przygotowany. Aleksander Serbicz odpoczywa klasycznie na stołeczku. Popatrzmy na powtórki. Tak jak powiedziałem, troszeczkę bliżej musi podejść Najman, jeśli chce przebić się z którymś z tych swoich ciosów. Szczelna garda Serbicza. Czas na starcie numer dwa. Walka zakontraktowana na cztery rundy. No i znów zaczął Najman od podwójnego lewego prostego, ale cały czas nie czuje dobrze dystansu. Musi podejść troszkę bliżej. Szuka, szuka swojej szansy. Strzelił lewym, teraz prawym, ale cały czas jest poza dystansem. Serbicz nie podejmuje ryzyka, nie szuka walki w półdystansie. Też e, chyba jego celem na ten pojedynek jest e, przeboksować spokojnie te cztery rundy, nie dać się trafić. No i szuka swojej szansy. Na pewno bardziej mobilny jest Serbicz. A teraz ten prawy też jeszcze nieczysty, gdzieś tam przez ten lewy bark, ale zawadził nim Najman Serbicza. Wygląda na to, że Serbicz zaczyna być zmęczony. Często bywa przy takich pojedynkach, że oponenci, ci, którzy przyjeżdżają do gospodarza, dowiadują się dość późno o tym, że będą mieli szansę boksować. No być może to jest sposób, ciosy na tułów, ale cały czas ten sam błąd popełnia Najman. Za daleko od rywala. Teraz próbował go złapać w narożniku, ale szybko uciekł z tego narożnika Aleksander Serbicz.
Z całą pewnością w porównaniu z Oliwierem Nagim, który poddał się w walce z Tomaszem Doboszem, to Aleksander Serbicz jest przeciwnikiem bardziej wymagającym. Ochraniacz na zęby na macie, tylko czyj to jest ochraniacz? Marcina Najmana. Ciężko oddycha też Najman. Sam przyznawał, że za wiele czasu na treningi to nie ma. Skupiał się przede wszystkim na organizacji tego wieczoru. No i ten lewy pod prawy łokieć. Mówiłem o tym, że to jest być może szansa dla Najmana, by wygrać ten pojedynek przed czasem, ale proszę, Aleksander Serbicz wstaje. Brawo dla niego. Jak patrzę na to, jak się prezentuje w ringu, to ten cios na pewno go odczuł, ale szybko wstał. Na pewno należą mu się brawa za to, że nie przyjechał tylko po łatwą wypłatę, po krótki, jednorundowy pojedynek, taki jak Oliwier Nagy, że chce przeboksować te cztery rundy. No a Najman już wie, co ma zrobić w kolejnej rundzie, w kolejnym starciu. Skrócić dystans i poszukać ciosów na tułów. Cały czas patrzę tutaj na narożnik Serbicza i ten prawy bok ciągle mu doskwiera. Myślę, że gdyby ten cios był naprawdę taki czyściusieńki, to ta walka by się już skończyła. Prawy łokieć był tak, koniec, proszę Państwa, tego pojedynku. Jednak poddaje się Aleksander Serbicz. Widać, że ten cios zrobił na nim wrażenie. Nie wiem teraz, czy troszkę teatru w tym wszystkim nie ma, że jednak woli już nie ryzykować. Zatem mamy zwycięstwo piętnaste w zawodowej karierze Marcina Najmana i jedenaste przed czasem. No i tak jak powiedzieliśmy, można lubić, nie lubić, można krytykować Marcina Najmana. Na pewno nie jest to wirtuoz pięści, tego nie można powiedzieć, ale też nie można odmówić mu chęci. Jeśli udaje mu się ściągnąć widzów, jeśli udaje